Od lipca w Sielpi przy ulicy Koneckiej 5 funkcjonuje nowy hotel i restauracja Akwamaryn. Miejsce to zaprasza zarówno gości z odległych zakątków, jak i mieszkańców regionu. Tych drugich w szczególności do swojej restauracji, w której królują polskie smaki, ale wprowadzane są także okolicznościowe dania. Hotel i restauracja są całoroczne. To idealne miejsce na wypoczynek oferujące komfortowe pokoje i liczne udogodnienia, które zadowolą każdego gościa. Otoczony zielenią Akwamaryn położony jest w malowniczej okolicy, blisko Sierpińskiego Zalewu. Zapewnia spokojną atmosferę sprzyjającą relaksowi. Na miejscu funkcjonuje strefa wellness z jacuzzi i sauną oraz bogata oferta aktywności na świeżym powietrzu. To doskonałe miejsce na zorganizowanie swojej imprezy okolicznościowej. Sala restauracyjna pomieści do 50 osób i już teraz prowadzone są zapisy na chrzciny, komunie, różnego rodzaju jubileusze czy też imprezy firmowe. Na co dzień zaprasza też restauracja, w której króluje kuchnia polska oraz lokalne świętokrzyskie specjały. W najbliższym czasie w Akwamarynie wprowadzane będzie jednak także menu okolicznościowe. Już dziś zachęcamy do rezerwacji stolików. Restauracja czynna jest codziennie w godzinach od 13 do 21. Hotel dysponuje 16 pokojami, a w każdym z nich jest łazienka, klimatyzacja oraz telewizja. 8 pokoi jest dwuosobowych, kolejne 8 pomieści komfortowo 3 osoby. W zamawianych pobytach w standardzie jest śniadanie w formie bufetu szwedzkiego. Istnieje możliwość dokupienia obiadu kolacji. Zachęcamy do poznania tego miejsca. Hotel i restauracja Akwamaryn w Sielpi przy ulicy Koneckiej 5, telefon 501 023 152, e-mail rezerwacja@akwamaryn-sielpia.pl.